Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Odchudzając rower, często zastanawiamy się, co wymienić w pierwszej kolejności, tak żeby jak najwięcej wagi zrzucić z roweru, no ale z drugiej strony, żeby nie wydać za dużo. I tutaj pojawia się pewna pokusa, żeby zainwestować w dużo, dużo lżejsze dętki. Dętki oznaczane symbolami light, XXXX light, extra light, super light. No w każdym razie z tymi dopiskami, że dętka jest lżejsza. I czy ma to sens, ile jesteśmy w stanie oszczędzić, ile nas to będzie kosztowało, o tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Większość dętek, jakie możemy dostać w sklepie, są to standardowe dętki butylowe. Dętka na przykład do opony 26 cali, która będzie pasowała na szerokość od 1,5 cala do mniej więcej 2,4 cala, będzie ważyła mniej więcej 190 gramów. Taka typowa standardowa dętka. I na przykład Schwalbe ma w swojej ofercie dętki Extra Light. One będą około 60 gramów lżejsze od tej standardowej dętki, będą ważyły około 130 gramów. I tutaj już ten zakres spadnie od 1,5 do 2,3 cala. I skąd się bierze ta oszczędność? No, nie bierze się z powietrza, nie bierze się tak naprawdę z jakichś zaawansowanych technologii. Ta dętka będzie miała mniej materiału, będzie po prostu cieńsza od tej grubszej, standardowej dętki. I co za tym idzie, będzie bardziej narażona na przebicie, na przyszczypnięcie gdzieś na przykład przy dobiciu opony. Dętka po prostu będzie łatwiej ją uszkodzić niż taką standardową. Możemy również kupić dętkę XX Light, która będzie ważyła około 95 gramów. To już jest łącznie 190 gramów na dwóch dętkach, czyli 95 na jednej, 95 na drugiej, 190 na dwóch dętkach, czyli to już jest oszczędność tak naprawdę nie do pogardzenia. No ale tam już ta dęteczka będzie naprawdę z bardzo cienkiego materiału i też co za tym idzie, tutaj już maksymalna szerokość opony to będzie tylko 2,1 cala, z tego względu, że pompując ją, starając się napompować ją w szerszej oponie, no braknie już materiału, no, znikąd się to nie bierze. I czy jest sens w ogóle używać takich dętek? Z mojego doświadczenia wynika, że nie bardzo. Taka zwykła, standardowa dętka starcza na naprawdę długo, powietrze z niej nie schodzi jakoś szybko, wystarczy dopompować ją co tydzień, co 2 tygodnie, żeby sprawdzić, czy powietrze z niej nie uciekło. Natomiast im cieńsza dętka, tym szybciej będzie z niej schodziło powietrze, tym częściej będzie trzeba kontrolować spadki tego ciśnienia, także tutaj jeżeli tego nie dopilnujemy, jeżeli zapomnimy, będzie bardziej narażona na przebicie. No i trzeba również będzie bardziej na to uważać i jeżeli jeździmy sobie amatorsko, to oszczędności na wadze tak naprawdę nie zauważymy jakiejś dużej, a jednocześnie będzie ona bardziej narażona na przebicie, no, na jakieś większe nieprzyjemności gdzieś na trasie. I jeszcze w przypadku opony, tak jak mówiłem, tej 26 cali, że ten minimum to było 1,5 cala, to wydaje mi się, że tutaj, jeżeli ta dętka w tym momencie nie jest jakoś napompowana bardzo, wtedy spokojnie można kupić sobie do takiej opony tą ze średniej wagowej półki dęteczkę. Nie będzie te ścianki nie będą aż tak bardzo rozprężone, nie wycieniują się podczas pompowania. Natomiast jeżeli będziemy starali się założyć taką dętkę do szerszej, taki teren, prawdziwej terenowej opony, no wtedy ścianka zrobi się cieńsza. W sklepach mamy również dętki lateksowe. Niekoniecznie są one lżejsze od tych super wycieniowanych butylowych, chociaż również są dostępne. Takie naprawdę ultra lekkie lateksowe dętki stosowane bardzo często w rowerach szosowych. Tutaj, jeżeli chodzi o ich użyteczność, ja sam osobiście się nie jestem w stanie wypowiedzieć, nigdy nie miałem dętki lateksowej, ale z doniesień, jakie napływają od innych użytkowników, no ludzie mówią, że one są bardzo wrażliwe na spadki ciśnienia. Schodzi ciśnienie z tych dętek tak naprawdę tak bardzo, że trzeba je pompować codziennie. I ryzyko gdzieś przetarcia, przyszczypnięcia również jest dosyć duże. Są one wrażliwe na wyższą temperaturę. Także takie dętki lateksowe są, jeżeli chodzi o wagę, są naprawdę fajne. Jeżeli chodzi o użyteczność, jest to już dość wątpliwe. I chciałbym jeszcze powiedzieć o dętkach z drugiego bieguna, czyli dętkach wzmocnionych. Tu możemy sobie kupić na przykład dętkę Michelin Protec Max. Ona będzie ważyła około 330 gramów w tym rozmiarze 26 cali, czyli ponad 140 gramów więcej niż taka dętka schwalbe, czyli prawie że dwa razy tyle co dętka schwalbe. No ale tutaj producent chwali się tym, że ona jest, no może nie tyle, że prawie wcale nieprzebijalna, ale daje nam dużo większą ochronę niż taka zwykła dętka. Jeżeli to połączymy jeszcze z oponą, która będzie miała specjalną warstwę antyprzebiciową, no wtedy prawie że zyskamy niezniszczalne, nieprzebijalne opony i dętki. Czy jest to prawda? Kusi mnie, korci mnie, żeby sobie kiedyś takie dętki kupić, żeby sprawdzić, przetestować. No tu oczywiście musimy się liczyć ze wzrostem masy, ale jeżeli komuś nie zależy na obniżaniu wagi, wtedy można spokojnie zastanowić się nad takimi dętkami. Na pewno wytrzymają one dłużej niż zwykłe. Także jak widzicie, śmiało można próbować sobie na dętkach oszczędzić wagi, ale nie zawsze jest to opłacalne, nie zawsze ten bilans zysków i strat będzie na korzyść dętek. A wydajcie teraz znać, czy jeździcie na jakichś lekkich dętkach, czy macie takie dęteczki u siebie w rowerze, jak się one u Was sprawują. A ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, hej!